Cześć! To znowu ja, Pixie, hejo, hejo. Teraz um, jestem w Speed Draw. Jak widzicie, jestem już a, arcy, arcy, czyli arsy. <laughs> Nie wiem, jak to wymówić. Jakoś tak. I jestem na mm, grze Speed Draw. Um, chciałabym dzisiaj wam ją pokazać, jaka ona jest fajna, bo ja już sobie level już nabiłam. I tak. Hop. Oj, ja jestem właśnie na piłce. Jestem tu chyba z jakąś wicką, albo i nie. Nie wiem, czy wicka, czy nie wicka. Um, nie jestem pewna, oczywiście. Może być wicka, może nie być wicka. Mam nadzieję... Oj, co ona mnie turla? Ej. Dobra, zaraz się skończy. cztery, trzy, dwa, jeden. <laughs> Przepraszam was, że za zawsze będę odliczać prawie. No bo ja kocham odliczać, jak właśnie takie coś jest. Okej, co to mam być mysz? Bo nie wiem. Mustache. Mustang. Mustanga mieliśmy chyba narysować. Ja nie narysowałam. Wąsy! Co to jest? Mam nadzieję, że nie będzie właśnie um, takiej osoby, która rysuje jakieś rzeczy, żeby rysować. Mam nadzieję, że takiego kogoś nie będzie. No, bo to jest... Co to? Ładny, no. Ładny grzybek, ale... Aksolotl? Może mustache to jest... To są wąsy. Aksolotl? Grzyb? To co, mustache to jest grzyb czy yy, wąsy? Bo nie wiem, piszcie w komentarzach. Co to jest?
Nie wiem, dobra. Nieważne, co to jest, nie? Kto wygrał? Nie ma zwycięzcy. Moim zdaniem najlepsze, najlepiej narysowała Ewelichen siedem. Ewelinchen chyba. siedem. Pierwsze miejsce Lilka. Jakaś. Okej. Dała mi się tu znajomych. Dobra. Dziewięć. A tutaj sześć. Okej. Dobra. Roblox Avatar. Dobrze. Okej. Zrobię nubka Robloxowego, bo chyba to jest najbardziej rozwiązaniem. Dobra. Patrzcie, na razie robię coś takiego. A teraz robię czarne. Teraz robię tu takie cieniutkie. Dobra, nie wiem. Czy to mi wyszło? Submit. Załóżmy, że wyszło. Ok. Proszę.
Dobra. Co tu można kupić? Ja chcę słuchawki. Daj słuchawka. Daj słuchawka. Tu mamy sklep. Upgrades. A, Robux to kosztuje. Kurczę. Pikwe. Tu są jakieś efekty. To ja chcę. O, takie pięćdziesiąt. No co, już oceniamy? O, nie wiedziałam, że już oceniamy. Okej. Aha. Okej. Aha, chciałam wam coś powiedzieć. Wiecie, że mój kanał miał się nazywać Fixie i Gra, ale Pixie jakoś mi tak bardziej utkwiło w pamięci. A jak robiłam, e, a jak robiłam e, kanał, to jakoś zapomniałam o tej gra. Więc no, nie będzie, nie ma. Roblox Avatar mieliśmy narysować, nie? <laughs> To jest... O, to jest moje, dajcie mi trochę. Mam nadzieję, że wygram, bo ja bym chciała wygrać. Okej. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I jak teraz ocenimy, to się to wszystko skończy, słuchajcie. Na razie będę robiła takie krótsze odcinki, ok? I... No dobra. Okej, na piątym miejscu niestety. Mogą być na czwartym. Ale wszystko po sześć. Dobra, słuchajcie. Więc na tym skończymy odcinek. Więc pa!